Witam Was, widzowie, w drugim odcinku tegorocznego Vlogmasa. Salut! Mam nadzieję, że wyspaliście się w tę niedzielę, zjedliście porządne śniadanko i wypiliście kubek ciepłej kawki bądź herbatki. I tak dla jasności, bo nikt, widziałam, że sporo komentujących w shortsach mówią, że nagrywam w łazience. Tutaj te płytki są płytkami kuchennymi, tak wyjaśniając. A poza tym, jak wiem, że wiele osób ma ogólnie okno w łazience, tak kto w łazience na parapecie trzymałby przybory piśmiennicze? To tak trochę dziwne miejsce, bo mogłoby to zawilgotnieć i mogłoby przestać działać. Chyba. Czy jeżeli by kredki zawilgotniały, to przestałyby działać? Kuźwa, inżynier nie wie takich podstawowych rzeczy. Tak, widziałam tę, tę roletę. Postaram się ją jakoś naprawić, ale tytuł inżyniera w moim przypadku bynajmniej nie jest tytułem technicznym. No cóż, jak jest się ciapą, to jest się ciapą. Jestem tytułem inżyniera to niemal jak w memach o weganach i studentach prawa. Wspominam o tym po raz enty. Trzeba zmienić temat. Plan na dzisiaj jest następujący. Trzeba jechać na Niebusze, bo odebrać puzelki. Polecam Wam takie grupy na Facebooku, oddam za darmo, za niewielką kwotę, właśnie takie, żeby nadać drugie życie rzeczom i właśnie będę jechać w puzelki. Kocham puzelki. A drugi pomysł jest taki, żeby coś z tego wziął, wziąć i zniknąć. Tak, będziemy może coś rozpakowywać. To było dosyć długo zbierane. Tak. Nie rozmawiajmy o tym. Ale w sumie to taki mało świąteczny wyjdzie ten vlogmas, więc trzeba coś wymyślić, żeby był bardziej świąteczny. Znalazłam towarzysza. Może ubierzemy towarzysza w sweterek świąteczny. Chcesz sweterek świąteczny? Nie, no to masz tylko halloweenowy sweterek. A oto świąteczny element i zaraz zobaczycie, gdzie on będzie. A oto nasz uroczy element świąteczny. Co się stało, perełko? Co, perełko? Co, staruszku? Tak. Na zdrówko. Pomóc ci, żółwiku. Ogólnie pomogłam perełce wstać. Perełka zmieniła miejsce bytowania na inny kąt łóżka i chyba aktualnie odmawia w dalszym udziale we vlogmasie. No cóż. Jeżeli piesek nie chce występować, to pieska nie zmuszajmy. Pamiętajmy o tym, że jeżeli piesek mówi nie, to słuchamy pieska, bo możemy stracić nosek albo paluszki, tak piesku? On jak mnie widzi z telefonem albo z aparatem, to ma dość, bo już wie, że będą zdjęcia. Tak, dosyć dużo robię mu zdjęć. Biedak mały rudy. No to co? Ku mrocznej przygodzie po puzelki. Ja to jestem prosta kobieta, nie? Albo się cieszę z puzli, albo z mandarynek. Puzelki! Dużo puzelków. Otwórzmy je. Przygotowanie do nagrywek Be Like. Ktoś mi zajął miejsce.
A może Spanielek chce otworzyć puzelki? Spaniel, to, że jesteś głuchy, nie znaczy, że nie słyszysz. Już ci to tłumaczyłam. Chyba się nie dogadamy. Słodziak jest, nie? Co? Co? Siadać obok ciebie? Mam kompana. Cześć, kompan. Jednak nie mam kompana. Jednak wrócił się chyba dzisiaj nie może zdecydować, czy chce brać udział w nagrywkach. Moja księżniczko. Nie lubię tulciania, nie lubię tulciania taką. Czyli matka nagrywaj, a ja będę się wycierał, tak? Tak? To jak Spaniel bawi się tutaj za mną, to my odpakujmy puzelki. Pierwsze puzelki, jakie mamy, puzelki pięćset elementów, przedstawiające w sumie, w sumie ciężko mi powiedzieć co. Jeżeli macie jakieś ładne określenie na to, to dajcie znać w komentarzach. Pies. <laughs> Kocham cię! Tak więc to są pierwsze pięćset elementów, powiedziałabym taki średni stopień trudności. Puzelki numer dwa. Przepraszam. Puzelki numer dwa wpisujące się w we vlogmasowy, wokołoświąteczny klimat. Krajobraz przypruszony białym puchem. Puzelki numer trzy. A, ten krajobraz dwa tysiące elementów, więc już takie ciężkawe. Chociaż te tysiąc pięćset chyba będą najcięższe z tego wszystkiego, gdyż no tu mamy pięć zeberek, a zeberki są dosyć podobne do siebie. Więc to może już wymagać melisy. Tak, fajne puzelki. I ostatnie puzelki, jakie mamy. Ogólnie to te puzelki, tak jak już wspomniałam, dorwałam z grupy Oddam za darmo. I tutaj to ogólnie są takie grupy Oddam za darmo, za grosze, no różne właśnie tego typu nazwy, róż-, synonimiczne nazwy. I po prostu musicie wpisać swoją nazwę miasta, skąd jesteście. A proszę zabrać łapkę z tych puzelków. To twoje, tak? Rozumiem. I ostatnie. Ło. Patrzcie. Przepiękny krajobraz, co nie? I to jest... Co? Słucham? Dobra, dwa tysiące elementów. Przeczytałam numer jako liczbę elementów. Już się przestraszyłam o dwadzieścia siedem tysięcy. To takie dosyć ciężkawe. Piękne to jest, co nie? Ogólnie odebrałam to od sympatycznej pani, którą z tego miejsca pozdrawiam, jeżeli natrafi na materiał. Bardzo sympatyczna kobieta. Ogólnie większe, w większości na tych grupach są w miarę sympatyczne osoby, które chcą dać rzeczom drugie życie. I bardzo polecam tą, in-, tą inicjatywę, tę inicjatywę. Tak więc mam tutaj cztery puzelki i będą długie wieczory przy puzelkach, prawda? Chociaż bingo to takie wieczory przy puzelkach traktuję jako możliwość wybiegania się, bo ja często układam na podłodze i bingo wtedy stwierdza: mamę!
No i biegnie. I zaczyna zoomies. Ma wtedy ochotę na zoomies, sobie biega. I wbiega mi w puzelki dziad jeden, dziadzie jeden, tak? Dziad jestem jeden. Tak, pomocny dziad. No zobaczcie, jak on jest piękny. To jest piękny. Dajcie suba dla spaniela. To dla spaniela, dla spaniela, co fajne puzelki. Chyba mu się podobają. Chyba będzie ze mną układał. Układał. Ogólnie to jaki dzisiaj ten vlogmas niezorganizowany. Nie żeby którykolwiek mój vlogmas, a, a to jest dopiero drugi, był zorganizowany, ale no. To czuję, że jest jakoś wybitnie niezorganizowany. To jak spaniel został przekupiony ciasteczkami i robi nam w tle A S M R, to możemy przejść do drugiego etapu, drugiej części, do drugiego rozpakowywania w dzisiejszym vlogu. Czyli dzisiaj odpakujemy dwie mangusie z Mangastoru. Od... Nie pamiętam, co tu jest. Odkleiłam nalepki z większości tych paczek, więc nawet jeżeli J G podpisuje, co tam jest, to ja mogę tylko po wielkości dochodzić, co to jest. A tutaj jednym powinna być nana twardookładkowa, a w drugim... No właśnie. W drugim nikt tego nie wie. I tak jak ostatnio, tak i teraz zadam Wam pytanie w trakcie mojego męczenia się z pudełkami. I dzisiaj chciałabym Was zapytać ogólnie, co sądzicie o świętach w takim znaczeniu, czy nie czujecie czasami, że te święta są iście komercyjne, że już jakby zatraciła się taka rodzinność tych świąt, że głównie mamy tylko taką, mamy azymut ustawiony na to, ażeby mieć choinkę, masę prezentów pod nią, suto zastawiony stół. Nie wiem jak wy, ale ja często coś takiego odczuwam, że nie liczą się tu te bliskie osoby. Uwaga, zaraz będzie psie, psi nalot. Przepraszam pana, ale proszę nie skakać, proszę nie skakać, proszę nie skakać. I wracając, że on czekał, aż ja zacznę znowu gadać, nie? No to wracając ponownie, że już nie liczy się ta rodzina w tym wszystkim, tylko właśnie to, jak, jak to wygląda w tym znaczeniu, że czy mamy bogaciej, bardziej bogaciej, mamy bardziej bogato, bogato pod choinką, mamy bardziej bogato ustrojony dom, choinkę samą w sobie, że mamy choinkę większą, to takie właśnie taka, nie wiem jak to nazwać, jakby takie competition, competition z innymi, że Próbujemy być najlepsi w tych świętach, zapominając o tym, że w te święta chodzi o to, żeby spędzić czas z bliskim. Tak samo jak rodzice często gęsto kupują dzieciom zabawki, ale tak, taką całą masę zabawek, ale jakby nie poświęcają tym dzieciom tyle czasu. Przynajmniej jak ja byłam młodsza, to było często, było często takie reklamy typu, że rodzicu, pamiętaj, że zabawki nie zastąpią dzieciom ciebie. No, takie właśnie, takie właściwie pytanko do Was. O, wrócił spaniel. Yy, to ja zajmę się tutaj wsadzeniem jego puchatej dupki i wracamy. Jego puchata mość wsadzona. A ja mam już odpakowane mangusie. Tak więc przejdźmy do tego, co już zaspoilerowałam. Ta, ta folia jest spoko, bo mangi się nie niszczą, ale odpakowywanie tego bywa czasami głośne. Pierwsza rzecz. Piękny kalendarz znany. To był, to był kalendarz dodawany chyba tylko do preorderów. Uuu. I na każdym, na każdym miesiącu, słucham pana, jest, są piękne obrazki. To właśnie postaci z mangi. Obrazki. Ilustracje. Mam nadzieję, że jakoś jest łapany na ostrość jest jednak na to. Może ja się za tym schowam. Taki ze mnie youtuber, że aż wiecie, tak wam przelecę szybko. Mam nadzieję, że nie biorę z żadnego po dwie karteczki. Staram się tak po jednej. Ale strasznie długo to trwa. O mamo! O mamo, sklejają się. Mamy sierpień. Ale piękne są te rysunki. W ogóle nie wiem, czy braliście udział w tym szaleństwu na, na, na Nanę. Na Paradise Kiss. Na Paradise Kiss, jak jeszcze Waneko nie ogłosiło tego, że będzie reedycja. No, przed tą reedycją to Paradise Kiss to niebotyczne były te sumy, za które ludzie sprzedawali. Ja to rozumiem, no bo w końcu taki biały kruk, tak? Chociaż biały kruk to jest trochę nie... nadużycie w tym przypadku. Ale już nie, przy tym zostajmy. I ludzie naprawdę wydawali krocie tam po pięćset, po tysiąc złotych. No mi się udało za tam chyba yy, trzysta dorwać, bo tam trzy były na jednym kolorze papieru, dwa były na innym, no bo to było jakieś jedno wydanie, kilka było wydań pierwsze, kilka wydań drugie, jakieś takie tam, nie pamiętam. Ale pamiętam, że było to relatywnie tanio, biorąc pod uwagę tego, co się działo. A potem jak Waneko ogłosiło reedycję, ceny pospadały. Wiadomo, też nie wszystkie, bo niektórym też zależało na tym, żeby mieć tą starszą wersję, no bo ma ta, taki, to jest ten aspekt kolekcjonerski, czyż nie? No i sama manga, przepiękna, gruba okładka. Tutaj jeszcze taki mały kalendarzyk Kieszonkowy? Portfelowy? Ty to byś się do mojego portfela dorwał i sobie chrupki nakupował i smaczki. I piękna manga. Ja to uwielbiam te grubo okładkowe mangi. Co prawda są może trochę mniej... Tak nie wiem, czy mogę otworzyć, bo to już trzeci tom, tak nie chcę nikomu walnąć spoilera, może tam walnęłam przypadkiem, o tym nie wiem. Ale taka sama sytuacja jak przy Paradise Kiss starym i nowym wydaniu była, jak, była przy Edenie. Od Kotori i bodaj wcześniej Eden wydawał Egmont. Tak mi się Egmont właśnie kojarzy, że wydawał, ale nie dam sobie głowy u- uciąć. Ręki też nie, bo chodziłabym bez ręki albo bez głowy. Tak, yy, Manga Store od wydawnictwa Kotori. No, Nana, chciałam powiedzieć nowa Nana, ale to jest pierwsze wydanie Nany. Yy, Nana wydawana właśnie przez owe wydawnictwo. I tutaj mamy dwie mangusie. Odpakujmy je najpierw, tylko może zrobię to off camera. Hmm, ciekawe. Ogólnie mamy, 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 mamy tu dwa yy, plany zajęć z atelier szpiczastych kapeluszy i S A O, Sword Art Online. I przejdźmy może, bo tu były dwie mangusie, więc przejdźmy do tej dla mnie nie mniej ciekawej, ale będącej na drugim miejscu. Więc Miecz Nieśmiertelnego, który chyba też był wydawany w Polsce, tak mi się coś wydaje. Że też był wydawany w Polsce i też nie był dokończony. Więc to jest Miecz Nieśmiertelnego również w grubej okładce. No, naprawdę są przepiękne te mangi i przepięknie się prezentują na półkach. Uuu. Pachnie mniej atramentem ni, aniżeli wczorajsze mangi od Studia J G, ale to w sumie normalne, bo troszkę w tej paczce już leżało. Przepraszam! Przepraszam, że cię pukłam w noska. Przepraszam, dziecko. No i do tego była taka zakładeczka. Uwielbiam te wszystkie dodatki. To jest takie, to jest takie, taka mała rzecz, a cieszy. No i teraz ta druga. Mangusia piękna, ja na to patrzę i ja już wiem, co ja będę robić dzisiaj w nocy. Będę czytać Ku Twej Wieczności. Ku Twej Wieczności, japoński tytuł Fumetsu no Anatae. Fumetsu czy Fumetsu? Fumetsu. Fumetsu no Anatae. Wiem, że to się inaczej czyta, przepraszam za moje kaleczenie języka. Cudowna manga, która ma swoją wersję anim. Polecam, polecam każdemu i mangę, i anim. Poryczałam się na mandze, poryczałam się na anim. Dla mnie nie było to żadnego problemu, że wiem, co się wydarzy. I tak się popłakałam. W sumie przy Hellsingu się popłakałam. A to jest... To to już to, że ja płakałam na Hellsingu, to chyba podchodzi pod mema. I tutaj taka zakładeczka.
Z Niesiem. Niesiu jest taki uroczy, taki niewinny małe dziecko, co nie? Hmm. Ogólnie to ja tutaj miałam taki, taki rysik do aparatu, żeby móc z daleka y, wyłączyć nagrywanie i nie wiem, gdzie jest Spanielku. Czy ty masz ten rysik? Powiedz, że masz rysik i ja go nie zgubiłam. Problemy techniczne. Znalazłam. Mam rysik! Nie zgubiłam! Wingardium Leviosa. Weź, ty mało magiczny jesteś. Chcesz rysik? Nie, bo ty to zaraz zjesz. Wydaje mi się, że na dzisiaj byłoby tyle, bo i tak jest to tyle treści, tyle informacji. Dezorganizacja dzisiaj jest totalna. Prawda, Spaniel? Spaniel jest przynajmniej miły dla oka. Tak? Tak. Ty i tak mnie nie słyszysz. Czemu do ciebie tyle gadam? Zapraszamy do komentowania, lajkowania, subskrybowania po więcej. Mam nadzieję, że w kolejnych filmach będziemy nieco bardziej, będziemy bardziej ja. Będę bardziej zorganizowana, będę przekazywać treść w miarę jasny sposób, a nie się tutaj zamotam jak przy moim monologu przy, przy odpakowywaniu Nany, bo zaczęłam poruszać tyle różnych kwestii, że sama zapomniałam, co już poruszyłam, a co nie. Ale to spokojnie, to ja nawet jak rozmawiam z ludźmi, to oni tracą <laughs> wątek, o czym ja właściwie mówiłam, mówię i będę mówić, bo to jest jednocześnie prowadzona, no to nie jest rozmowa, to jest monolog na kilka tema- tematów. Tak, jestem dosyć ciężkim rozmówcą. Co? Zostaw tę kamerę, matka. Daj mnie kolację, tak? Kolację. Tak więc podsumowując, dziękuję Wam za oglądanie, miłego dnia, wieczora, nocy, w zależności od pory, w której oglądacie i trzymajcie się do następnego. Czołem!